Stali bywalcy takich MMORPGów jak World of Warcraft, Guild Wars 2 czy wielu innych są z pewnością świadomi, że ich życie nie należy do najlżejszych, szczególnie jeżeli chodzi o dobór myszki pod ten konkretny gatunek gier. Przeważnie za kilka dodatkowych przycisków musimy zapłacić ponad 200, 300, a nawet nierzadko 400 zł. Natomiast dzisiaj mam dla Was coś znacznie tańszego. Redragon Legend Chroma 149 zł. Tak niewiele za 24 programowalne przyciski. Brzmi jak sen, więc pora go sprawdzić. Legend była drugą myszką od Redragona na moim celowniku zaraz po prezentowanej kilka materiałów wcześniej Kobrze. Jej specyfikacja na papierze wygląda imponująco, a zakres możliwości programowania teoretycznie powinien wystarczyć nie tylko miłośnikom MMO, ale też osobom pracującym na komputerze. Zresztą spójrzcie sami na oznaczenia, które wyeksponowano tuż obok przezroczystej osłony gryzonia. Aluminiowa konstrukcja, 24 przyciski, manewrowanie wagą czy podświetlenie RGB. Czy czegoś więcej potrzeba potencjalnemu użytkownikowi? Właściwie to nic, no chyba że mówimy o niewielkiej instrukcji obsługi oraz małym plastikowym case'ie, do którego możemy włożyć zbędne ciężarki. Najlepsze jednak w tym wszystkim jest to, że po wyciągnięciu Redragon Legend z pudełka mamy wrażenie, że trzymamy w rękach naprawdę solidną myszkę, a to wszystko potęguje waga, ze względu na to, że wewnątrz umieszczone są również ciężarki i myszka w takim zestawieniu waży 190 gram. No, zamknięte. Po ich wyjęciu waga jest oczywiście znacznie mniejsza. Regulować możemy ją za pomocą 8 umieszczonych w spodniej komorze myszki odważników i warto to zrobić, bo z pełnym obciążeniem mysz po uniesieniu ma wyraźne zachwiania balansu i czuć, jak jej tylna dociążona część ucieka z dłoni. Urządzenie nawet bez ciężarków zresztą waży swoje, a dużą rolę odgrywa w tym gruba warstwa aluminium, która pokrywa cały spód myszki i na szczotkowanej powierzchni przebijają się tylko 3 czarne ślizgacze. Nie jestem jednak fanem tej srebrnej kolorystyki. Uważam, że aluminium mogło zostać pokryte ciemną farbą, co lepiej komponowałoby się właśnie z czarnym tworzywem stanowiącym całą górną część. Podzielono je dokładnie na trzy rodzaje, trzy materiały. Mamy odrobinkę błyszczących fragmentów, dużą ilość zbierającego odciski palców matowego wykończenia, a na prawej stronie znajdziemy gumę z fakturą przypominającą jakąś skórę smoka czy coś, której zadaniem jest stabilizowanie chwytu i to zadanie spełnia ona w 100%. Nie zapominajmy również o przewodzie powleczonym oplotem wraz z pozłacanym wtykiem USB oraz organizerem, który pozwoli nam spiąć nadmiar 180 cm kabla.
Myszka w swojej cenie jest wykonana całkiem nieźle, chociaż nie omieszkam przyczepić się jedynie akceptowalnego spasowania, które zdradza, że mówimy o urządzeniu raczej budżetowym. Podświetlenie też jest, bo jest, ale nie spodziewajcie się tutaj wybitnej jakości. Co prawda tęczowe przejścia są płynne, natomiast da się również zauważyć nierównomierność i fakt, że podświetlenie rolki przykładowo wyraźnie przebija również przez pasek biegnący dookoła naszego urządzenia. To elementy, na których wyraźnie przeoszczędzono, chociaż one w zasadzie nie świadczą o przyjemności skorzystania. To ustanowi bowiem przede wszystkim jakość zastosowanych podzespołów, no i ergonomia. A wewnątrz Redragona Legend znajdziemy przede wszystkim sensor PixArt PMW3360. Konstrukcja znana, która posiada natywnie 12 000 dpi, natomiast tutaj została ona interpolowana aż do 24 000 dpi. Cyferki być może na niektórych robią wrażenie, ale powiedzmy sobie szczerze, nikt z takich wartości nie korzysta, więc przy testach jedynie sprawdziłem działanie wartości powyżej 12 000, a rozgrywki prowadziłem w rozdzielczościach od 400 do 2400 dpi. W tych ramach nie było absolutnie żadnych zawirowań. Interpolacja nie występuje, podobnie z jitteringiem. Wszystkie ruchy odbywały się jak najbardziej precyzyjnie i z nich byłem zdecydowanie zadowolony. Co innego, jeżeli chodzi o jakość przełączników. Dwa główne to niewątpliwie Omrony, których klik jest wyraźny, chociaż słyszalna jest również różnica między tym, jak brzmi prawy i lewy przycisk. Więcej wątpliwości budzi natomiast aż 16 umieszczonych na bocznej krawędzi. W większości myszek dla graczy MMO spotykałem się wyłącznie z 12 rozłożonymi w czterech rzędach po 3 przyciski. Tutaj z kolei zagęszczenie jest znacznie większe i mimo że funkcjonalność wzrosła, to wygoda z kolei wyraźnie spadła. Ostatni rząd, czyli od 13 do 16, klikałem z trudem bez delikatnej zmiany pozycji ręki na gryzoniu. Czuć również niższą jakość mechanizmu ukrytego pod powierzchnią całej szesnastki, gdzie praca nie jest aż tak równomierna, a i feedback pozostaje na niższym poziomie. Znacznie lepiej pod tym względem wypada cała piątka dodatkowych klików na górze, z czego jeden umiejscowiono pod palcem wskazującym. Chwila należy się również rolce, bo jej skok jest optymalny, naciśnięcie da się odczuć, chociaż sam obrót mam wrażenie, że mógłby być szybszy, bo aktualnie rolka sprawia wrażenie, jakby przyhamowywała. Podchodząc natomiast do samej myszki czysto użytkowo, no korzystanie z niej w mojej opinii przebiega najwygodniej, jeżeli chwyt claw oraz palm przemieszacie delikatnie z fingertipem, bądź jeżeli przede wszystkim używacie fingertipa. Klasyczny palm i claw sprawia, że mimo iż podstawowa pozycja dłoni jest wygodna, to sięgnięcie do ostatniego rzędu przycisków bocznych i tak wymusza na Was naruszenie ułożenia. Za dużą zaletę z kolei, mimo braku pełnej optymalizacji panelu bocznego, uważam, jakby nie patrzeć, 24 programowalne przyciski. W aplikacjach czy w grach sprawdza się to naprawdę świetnie. Zresztą również dołączono oprogramowanie do myszki jest czytelne, działa dobrze i pozwala nam na ustawienie makr bądź skrótów na jednym z 5 profili. To niewątpliwa zaleta, szczególnie dla osób, które będą w stanie wykorzystać pełny potencjał obszaru roboczego na tej myszce. Pytanie jednak, czy faktycznie potrzebujemy aż tak dużej ilości przycisków, szczególnie na panelu bocznym. My gracze MMO, bo jakby nie patrzeć, sama myszka jest dedykowana jednej konkretnej grupie odbiorców. I tutaj uważam, że Niekoniecznie. W sensie fajnie, że mamy dodatkowe przyciski, bo można z nich korzystać, natomiast cierpi na tym ergonomia i to wyraźnie, kiedy musimy odsuwać rękę delikatnie do tyłu, aby z ostatniego rzędu skorzystać. A gdyby go usunąć, to wówczas pozostałe kliki można by rozłożyć deko inaczej, w trochę luźniejszy sposób i korzystałoby się z nich po prostu przyjemnie. Także podsumowując, więcej nie zawsze znaczy lepiej, ale w przypadku tej propozycji również sporo robi cena 149 zł, można za nią naprawdę wiele wybaczyć. I jeżeli szukacie takiej pierwszej propozycji do gier MMO, pierwszej myszki do gier MMO, to myślę, że na Redragon Legend Chroma jak najbardziej można zwrócić uwagę, nawet jeżeli pełnego potencjału tych wszystkich klików, które znajdują się szczególnie na panelu bocznym, nie wykorzystacie. Opcja programowania jak najbardziej na plus, podświetlenie też jest całkiem ok, chociaż wiadomo, pojawiają się różne przebarwienia, pojawiają się przebicia, no i spasowanie. Momentami może gdzieś tam Was troszkę zawiedzie, ale jednak jest to myszka bardzo funkcjonalna, z której z pewnością można podczas gier sieciowych, gdzie macie dużo różnych umiejętności, skorzystać. A Wy co sądzicie o tym gryzoniu? Dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie również ocenić filmu, no i zaproponować swoich produktów, które chcielibyście, abyśmy przetestowali. Do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Cześć!